Niszowy youtuber pseudonewsowy IgorXlive pokracznie clickbaituje swoich widzów i wdaje się w sprzeczkę z Mantisem. I przyjrzymy się dzisiaj jego ostatnim poczynaniom. Pojawił się update co do tematu Blueeda, o którym mówiłem wam w ostatnim materiale. Przegadamy również moim zdaniem nowe, ciekawe filmy opublikowane przez takich twórców jak Elo Mordo, Poskładany, Gax czy Blowek. A ty, drogi widzu, pamiętaj, że subik i like to zestaw startowy do tego, by być zawsze na bieżąco z tym, co się dzieje na YouTubie. Prosiliście również o powrót ośmiorniczki Baśki, więc proszę, ona też poleca ten pakiecik. A zaczniemy sobie od tematu materiałów, które zainteresowały mnie w ostatnim czasie u niektórych twórców. Już od dłuższego czasu chciałem dodawać w swoich materiałach newsowych ciekawe treści z innych kanałów, o których po prostu warto wspomnieć i które ja po prostu oglądałem z zaciekawieniem. Pierwszy będzie film standardowo minecraftowy u Elo Mordo, który po ponad 3-miesięcznej przerwie opublikował wreszcie jakiś film. Regularność Marcela jest dla mnie odwieczną zagadką. Generalnie materiał jest drugim epizodem zmagań Elo Mordo ze sztuczną inteligencją, czyli botami zaprogramowanymi do wykonywania określonych czynności w grze Minecraft. Twórca uraczył nas ciekawym, trzymającym w napięciu do końca montażem oraz, jak to ma w zwyczaju, swoimi zabawnymi wstawkami i specyficznym humorem.
Jeżeli teraz przegram, to oficjalnie wystawiam komputer na OLX-a w kategorii oddam za darmo.
Przed zgładzeniem go pokazałem mu dominację genetyczną, budując rakietę.
I nazywanie tych botów jakąkolwiek inteligencją byłoby jak przypisanie jakiegokolwiek talentu Fagacie. Możesz próbować, ale każdy wie, jak jest.
No ja teraz mam plan B.
Te pigliny postanowiły mnie bezkarnie oskamować.
Gratulacje, użytkowniku. Zostałeś wybrany.
Więc mogę śmiało stwierdzić, że klasyfikuje się on pod order Baśki za elegancki film. Także gratki, Baśka jest dumna. Następny jest film od Blowka, gdzie Karol nakręcił content na streamerach na TikToku. Ja wiem, że brzmi to pokracznie, ale serio cały film był naprawdę kozak. I satyryczne podejście Blowka do tych, wiecie, cringe'owych i mocno żałosnych live'ów, no po prostu coś pięknego. Co więcej, zauważyłem również, że coraz więcej youtuberów i influ robi te grupki tajne na Instagramie, więc umówmy się tak, 3000 lajków pod tym filmem i założę taką grupkę tajną na Instagramie dla was i będzie tam między innymi wlatywać jakiś inside info i podobne sprawy. Zobaczymy, czy dacie radę. Gościem, który zdecydowanie zasługuje swoim contentem na order Baśki, jest Poskładany, czyli jak się okazuje giga popularny gość z community klocków Lego. I szczerze, nie znałem go wcześniej, ale jego film wyświetlił mi się na głównej, to mówię, wejdę, obczaję i serio coś pięknego. Fajne, luźne i śmieszne podejście w filmach, genialny montaż połączony z contentem Lego. To jest coś, czego mały C-potwór za czasów, kiedy jeszcze nie miałem mutacji i brudki, potrzebował giga bardzo.
wcale nie było tak dawno, hejterzy,
Poskładany dodaje filmy raz na miesiąc, ale serio warto na nie czekać. Film, który pojawił się parę dni temu, stworzył własne uniwersum bohaterów i przedstawił jego historię w standardowy dla siebie kozacki sposób na klockach Lego.
O nie, mimo idealnej interwencji złodziejom udało się uciec. Na szczęście z pomocą przybył kolejny superbohater, znany jako El Starro. Dziwnym trafem zawsze pojawiał się chwilę po tym, jak twój stary wychodził po mleko.
Powiem tak, to, że ten kanał będzie w topce polskiego YouTube'a, to nie mam żadnych wątpliwości, jestem tego wręcz pewien.
I N
A fakt, że już teraz ma tak ogromne wyniki pod materiałami, bo ponad 400 tysięcy wyświetleń na każdym filmie, a nawet jeden film dobija blisko miliona, tym bardziej utwierdza mnie to w przekonaniu, że ten chłop po prostu wie, co robi i idzie po swoje.
Na
Dajcie znać, czy wy w ogóle lubicie bawić się klockami Lego.
bawić
Zobaczymy, ile jest takich osób. A, no i najważniejsze, jaki zestaw Lego był waszym ulubionym, takim wymarzonym?
się i
Mój to zdecydowanie była Gwiazda Śmierci z serii Star Wars. Coś pięknego. Ciekawą informacją jest również zmiana kontentu u Gaxa, czyli gościa, który zasłynął z filmów mówiących o historii osób związanych z grą Fortnite i generalnie z treściami powiązanymi z Fortnite.
ta tem
Przyglądałem mu się uważnie od pewnego czasu i zaczął on iść w zupełnie innym kierunku ze swoim kontentem.
tu tem
Pojawiła się historia m.in. Konopskiego, a kilka dni temu mocny film zatytułowany Największe dramy polskich influencerek. Cała zmiana kontentu, moim zdaniem, mocno na plus, co również widać po komentarzach widzów, którzy to spropsowali, pokochali oni zmianę jego kontentu, cieszą się, że odszedł od Fortnite'a i mocno go wspierają.
i pod i
Podsumowując, trzymam kciuki, aby dalej wszyscy wymienieni wcześniej twórcy się rozwijali.
się
A teraz przejdźmy sobie do tematu Blueeda, który wypadałoby wam pokrótce zaktualizować.
da wać
Niebieski kolega dodał kolejny już post na karcie społeczności, gdzie oficjalnie wszystko podsumował i w moim mniemaniu zakończył ten temat.
i
Dwa podwalone filmy zniknęły z jego kanału, a po samym twórcy widać, że na pewno ta sytuacja była dla niego mocną lekcją na przyszłość i mam nadzieję, że wyciągnie z niej wnioski, bo generalnie to trzymam za niego mocno kciuki, bo każdy tak naprawdę ma prawo się potknąć, ale ważne, żeby potem wstać silniejszym.
u była i ki
Jeżeli chodzi o opinię widzów w komentarzach, ludzie stwierdzili, że zachował się odpowiednio. Myślę, że koniec końców zachowałeś się jednak bardzo straciłeś w moich oczach. Myślę, że nie tylko moich. Tak niefajnym zachowaniem, nie tylko w stosunku do oryginalnych twórców filmu, ale i w stosunku do osób, które wypowiedziały się o tej sytuacji, jak na przykład Mantis. Mimo wszystko mam nadzieję, że dostrzegasz swój błąd i rzeczywiście poprawisz swoje zachowanie. Pozdro z farta. Takie i podobne zdanie miało większość osób pod tym postem. Warto też w kontekście tego tematu wspomnieć o filmie Assassinka, który również trochę zamieszał przy swoim najnowszym materiale inspirowanym youtuberem Mystery One.
K
Cały film jest zrobiony inaczej od Mysteriego, stricte w stylu Assassina, natomiast do czego sam się przyznał Kacper, miniaturkę podwalił 1 do 1.
Na mi
I tak odpowiedział tak nawet w komentarzach.
I
No i wiecie, bardzo dziwi mnie to, że u Kacpra ostatnio pojawiają się takie sytuacje, bo to nie pierwszy raz, gdzie myli on inspirację z kopią.
nio
I generalnie kilka dni temu na moim Discordzie spytałem was, co wy myślicie o tej miniaturce Assassinka i wyniki macie teraz na ekranie.
i co i
Większość osób również uznała, że jest to kopia. Nawet inni twórcy, tacy jak na przykład Franewewe, zwrócili mu na to uwagę.
Nie tylko podjebał całkowicie wygląd, jakby biomu i tak dalej, tego wszystkiego, co nie? Ale on nawet odjebał tekst taki sam. On musiał nawet flood the end, zalej end wodą. Ale wygląda to naprawdę przejebanie. W sensie to jest takie podjebanie i to takie ostre, co nie? Assassinek mi jedną dziwną rzecz napisał, której nie rozumiem za bardzo, bo on jako wytłumaczenie napisał mi, że no wiesz co, ja już tych błędów nie będę popełniał, wiem, że to był błąd i tak dalej. Ale ja tego nie rozumiem za bardzo, bo on tak samo mówił mi raz, jak pod miniaturkę półtorej roku temu, co nie? Że on, no, ja już tych błędów nie będę popełniał. I to jest takie głupie pytanie, bo no przecież on jest tego świadomy, że on będzie to dalej robił, no. Tylko tak pierdoli, żeby ludzie się odpierdolili od niego. Tak wygląda inspiracja. To nie jest inspiracja, to jest już takie p***stwo takie naprawdę chamskie.
Ostatnim tematem, jaki dla was przygotowałem, jest wyjaśnienie irracjonalnych, nieprofesjonalnych działań pseudokanału newsowego IgorXlive. Gość mocno naciąga przedstawiane tematy do tego stopnia, że wręcz potem wchodzi w dziwne dyskusje w komentarzach z twórcami, których opinie szarga. Tak też było w przypadku Mantisa, a dokładnie jego najnowszego filmu z cywilizacji. Ale po kolei, aby się nie pogubić. IgorXlive dodał materiał, w którym w tytule dał, że Mantis oszukuje swoich widzów. I tak tytuł jest już zedytowany, bo Igor się wycwanił i zmienił go, by móc prowadzić swoją narrację, że jest na końcu tego tematu w tytule znak zapytania, jest to przypuszczenie czy też otwarte pytanie do widzów. Jednakże wcześniej tytuł przed zmianą wyglądał następująco. Tak zrobiłem SS-a, bo wiedziałem, że to zmieni. Na końcu zdania znajdował się wykrzyknik. No cóż, tym razem zakryć śladów się Igorze nie udało. Fakt, że próbuje on usilnie zawsze być pierwszy z informacjami, sam w sobie nie jest niczym złym. Jednakże problem pojawia się, kiedy to w materiale przez ten pośpiech brakuje odpowiedniego researchu i zbadania informacji, o której mówi. Chłop stworzył tytułowego newsa w oparciu o wiadomość na Discordzie jednego uczestnika odcinku Mantisa z kilkudziesięciu biorących udział w nagraniach. Nie zweryfikował nawet prawdziwości tej informacji, a jego linią obrony, że ludzie w komentarzach pod filmem Mantisa pisali podobne opinie po zobaczeniu zmontowanego filmu na kanale twórcy, gdzie z kilku godzin ujęć pojawiła się skondensowana ilość treści w postaci gotowego materiału. Co ciekawe, osoba, która pisała do Igora w tej sprawie, dzieliła się tymi informacjami również pod moim filmem, jednakże nie mam zwyczaju tworzyć newsów bez odpowiedniego zbadania sprawy i danej sytuacji. Co jeszcze lepsze, chłop, który podał mu tą informację, nie mógł wiedzieć o tym, co działo się w innych drużynach i że również otrzymali oni wsparcie w trakcie nagrania cywilki i o żadnym oszustwie czy faworyzacji nie było mowy. IgorXlive, by uwierzytelnić swoje słowa i podeprzeć niesprawdzoną informację, którą przedstawił w swoim filmie, napisał również osobiście do Mantisa i teraz was chyba nie zaskoczę, że ten mu po prostu najzwyczajniej nie odpisał. Nasz Igor natomiast spuentował to w taki sposób, jakoby Mantis nie chciał wypowiadać się w tej sprawie, bo temat podłapało parę osób w komentarzach pod jego filmem. X kurwa D.
Odpowiedzi do teraz nie otrzymałem i wcale się nie dziwię, bo po co jeszcze bardziej miałby nagłaśniać ten temat, gdy nawet już w komentarzach jest on no bardzo popularny.
I ten Mantis z komentarzem rozprawkowym pod filmem Igora X Live. Niesamowite. IgorXlive przedstawia informację, jest dla jakiejś grupy osób opiniotwórczy i zamiast nawet poczekać na odpowiedź Mantisa, gdy sam tytułowy youtuber powiedział co i jak, publikuje kolejny raz treści w formie gdybania i pytania otwartego do widzów. To nie są kurwa newsy, tylko idiotyczne nabijanie zasięgu na sukcesie innych osób. Co więcej, IgorXlive ostatnio wyrwał się również ze swoją wypowiedzią co do sytuacji z Blueedem, gdzie również dał się w dziwne, pokraczne tłumaczenia i kłótnie w komentarzach pod swoim materiałem o kopiowaniu niebieskiego, jakichś rajdach na Discord. Ponownie news, który przedstawił, zrobił jako jakieś jego przypuszczenia, więc nie dziwcie się jego pokracznym wypowiedziom. Temat Blueeda dotyczył kopiowania. Jak każdy z was już wie. Przy najnowszym filmie Igora X Live dodał on taką miniaturkę na początku. I teraz powiedzcie mi, czy ta miniaturka jest kopią czy inspiracją tej grafiki? Bo zdaje mi się, że pół uznałbym jako inspiracja, inny totalnie zupełnie nowy temat, a drugie pół to jebitne odjebanie pracy Nexosa, czyli osoby odpowiedzialnej za grafiki do newsów na moim kanale. Żałosne. Co więcej, jeden komentarz pod filmem Igora X Live przykuł mocno moją uwagę, a dokładniej zarzuty Igora w moim kierunku. Widz wytknął mu, że nie uczy się na błędach, nie robi researchu. Przy sytuacji z Trumpkiem również odjebał i zrobił taką akcję jak teraz z Mantisem oraz wyperswadował mu, że generalnie odjebał. No tutaj niestety nie mam nic do dodania, tak po prostu uważam i utwierdza mnie w tym z odcinka na odcinek. Igor natomiast odpowiedział na to i słuchajcie, nie zgadniecie, jak się pogrążył. Twierdzi, że czegoś się nauczył, to już pierwsza wtopa, patrząc oczywiście przez pryzmat jego treści. Nawet drama z Kozakusem, od którego podalał, nic nie wniosła, wyśmiał moją opinię, mówiąc, że co ja tam mam do gadania, skoro nagrałem kiedyś ostre teksturpaki, do czego się zaraz odniosę, bo widzę, że ten temat dalej jest mocno elektryzujący dla co po niektórych. Oraz co najlepsze, napisał, że osoba, która udzieliła mu informacji, teraz cytuję, opisała mi, jak to od niej wyglądało, lecz była w innym teamie, więc nawet nie miała jak wiedzieć, co się działo poza jej drużyną. XD. Sam potwierdził to, co powiedziałem wam na początku omawiania tego tematu, że tytuł, że Mantis oszukuje widzów, jest zwykłym clickbaitem i to Igor X Live jest w tym przypadku oszustem. Teraz odniesienie do ostrych teksturpaków. Nie jestem dumny z tych treści, nieraz już o tym mówiłem, natomiast najwidoczniej nie dociera do niektórych, że wyciągnąłem wnioski ze swoich różnych krzywych akcji z przeszłości i jako jeden z niewielu twórców serio staram się coś ze sobą zrobić, aby content, jaki wam dostarczam, był lepszy i bardziej jakościowy. Nie jestem typem, który schowa głowę w piasek i zacznie się nad sobą użalać lub przepraszać bez sensu, tylko swoimi czynami i następnymi materiałami pokazuję, jaką metamorfozę tak naprawdę przeszedłem. Dlatego podsumowując temat Igora X Live, w moich oczach jesteś karykaturą kanału newsowego w kategorii, w której również działam. Akcje z Kozakusem niczego cię nie nauczyły i dalej robisz beznadziejne akcje, popełniając podstawowe błędy. Jeżeli mogę ci coś zasugerować, to przeproś Mantisa i widzów i wyciągnij wreszcie poprawne wnioski, tak jak należało już to zrobić przy sytuacji z Kozakusem. Tyle ode mnie, jak dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu hashtag rzetelność, a przypnę ci serduszko. O Jesus, jak tu gorąco. Mamma mia.